Miałem wtedy dziesięć lat i ogromnie fascynowały mnie przeróżne owady. W pudełkach po butach z tektury i papieru konstruowałem małe miasteczka, gdzie osadzałem chrząszcze i inne żyjątka, które złapałem z podwórka. Bardzo lubiłem wykopywać robaki. Kochałem patrzeć, jak pająki tkają swoje sieci pajęczyn. Byłem tym wszystkim żywo zafascynowany. Pewnego lata moi rodzice zabrali mnie i młodszego brata w podróż na wybrzeże. Po drodze zatrzymaliśmy się i biwakowaliśmy na przypadkowych kempingach. Którejś z nocy nad wybrzeżem zbliżała się burza. Dla bezpieczeństwa tata zdecydował się wyjątkowo załatwić nam pokój w motelu, ale gdziekolwiek nie poszliśmy, tam brakowało wolnych miejsc. Robiło się już późno i rozważaliśmy spanie w samochodzie, kiedy zobaczyliśmy przyćmione światła Lighthouse Inn. Motel był bardzo zaniedbany, zniszczone, brudne miejsce. Ale na parkingu stało kilka samochodów, a z odsłoniętych okien widać było palące się światła. Potrzebowaliśmy czegokolwiek, dlatego przystaliśmy na to. W środku, na całe szczęście, jedynymi nieprzyjemnymi rzeczami były plamy na podłogach i firanach, ale było to o wiele lepsze niż spanie w aucie w czasie burzy. Dzieliłem łóżko z młodszym bratem i szybko zasnąłem w akompaniamencie deszczu i piorunów. Kiedy się obudziłem, nie słyszałem nic na prawe ucho. Usiadłem na łóżku i zacząłem je gorączkowo pocierać. Moja mama jako pierwsza zauważyła krew. Na moim policzku pojawiła się gruba, czerwona linia. Ślad zaczynał się na uchu i kończył na moim podkoszulku. Wsunąłem tam palec wskazujący, przebijając się przez wartką krew i poczułem, że coś utkwiło mi w uchu. Penetracja zatrzymała się na jakiejś śliskiej grudce. A potem ta grudka zaczęła się wić. Przez głowę przebiegło mi drżenie i wpadłem w stan pełnej paniki. Całe moje ciało trzęsło się, gdy próbowałem to wydrapać i na przemian uderzać w moją małżowinę uszną.
Cokolwiek tam było, szarpało się coraz mocniej i zaczynało dziwnie buczeć. Krzyczałem na całe gardło, gdy doskoczył do mnie tata i zatrzymał w miejscu. Mama wyjęła pensetę z torebki i gdy tata przytrzymywał moją głowę nieruchomo, ta próbowała wyciągnąć intruza. Mój młodszy brat Jesse płakał w kącie pokoju. To wsuwało się coraz głębiej, gdy mama próbowała to chwycić. Dreptało bardzo szybko. Słyszałem, jak mój tata mówił, że wygląda jak owad. Zwymiotowałem. Zbyt dużo krwi zaczęło gromadzić się w moim uchu i zbyt trudno było zobaczyć, co dokładnie się tam zagnieździło, a co dopiero trudnym było to wyjąć. Wsiedliśmy do samochodu i pędziliśmy do szpitala. Najbliższe był dopiero godzinę stąd. Nie dotykałem ucha przez całą drogę. Miałem wrażenie, że gdy tylko podnoszę rękę, owad wdziera się coraz głębiej. Siedziałem jak sparaliżowany. Kiedy przyjechaliśmy, przed szpitalem doszło do wypadku dwóch samochodów, a w akcję była zaangażowana większa część personelu, więc czekaliśmy kolejne pół godziny, aż w końcu ktoś mógł mnie zobaczyć. I przez te pół godziny wydarzyło się bardzo dużo. Na początku bardzo chciało mi się pić. I nie mam na myśli wzięcia łyka wody. Byłem kompletnie odwodniony, spragniony, jakbym od kilku dni stąpał po pustyni. Nieważne, ile wypiłem wody od rodziców, to mi nie wystarczało. Skończyło się na tym, że wbiegliśmy do supermarketu przy parkingu, gdzie łapczywie chwytałem za butelki wody, odrzucając wypite na podłogę. Potem poczułem, że coś dziwnego dzieje się po mojej prawej stronie twarzy. Gorące mrowienie pod skórą paliło gorzej niż pokrzywa. Mój policzek zaczął puchnąć. Potem zacząłem kaszleć. Czułem się, jakby w moich zatokach płonął żywy ogień, który sięgał aż do gardła. Pita woda łagodziła nieprzyjemne uczucie. Moje prawe oko zaczęło drgać. Dolny róg tęczówki zaczął blednąć i zanikać, po czym powoli ten wyblakły punkt zaczął przesuwać się po całym oku. Potem poczułem, jak spazmatyczny ból głowy zaczyna przesuwać się po mojej całej szczęce. Zęby wydawały mi się kruche, potem zdrętwiały mi dziąsła, aż w końcu w ogóle przestałem je czuć. Obficie się pociłem, a gdy przejechałem palcami po głowie, na mojej spoconej dłoni zobaczyłem wypadające włosy. To Było piekło. Ponownie podniosłem rękę i stwierdziłem, że cała prawa strona mojej głowy jest spuchnięta, a moje włosy wisiały chyba tylko na resztkach potu. Moja mama krzyczała, a insekt w uchu buczał jak mały silnik. Słyszeli to już nawet moi rodzice. A to, to było pierwsze trzydzieści minut. Gdy w końcu zobaczyliśmy lekarza, ten natychmiast wezwał nas do transportu do innego miejsca. Ratownicy medyczni podłączyli mnie pod narkozę i obudziłem się kilka godzin później. Choć właściwie obudziła się moja świadomość. Nikt nie wiedział, że nie śpię. Albo wiedzieli, ale sądzili, że ich nie słyszę. Z zamkniętymi oczami leżałem świadomy na sali operacyjnej, otoczony specjalistami wszelkiego rodzaju. Przewodził wszystkiemu onkolog, który omawiał różne opcje z moimi rodzicami. Słuchałem wszystkiego, co mówili, ale niczego nie rozumiałem. Przeprowadzili rezonans magnetyczny, tomografię, E E G, a nawet P E T. Udało im się pobrać próbki owada i przetworzyć je. Znaleźli niemożliwie małą ilość informacji na temat intruza. Bazy danych nie miały praktycznie nic. Słuchając lekarzy i rodziców, czułem, jak wszystkie mięśnie w mojej prawej ręce napinają się, jakby zamieniając w kamień. Owad ponoć wpuścił do mojego ciała toksynę, która skutecznie mnie paraliżowała. Trucizna zaczynała poruszać się w mojej klatce piersiowej. Czułem, jakbym miał drut kolczasty owinięty wokół płuc, które z chwili na chwilę coraz kurczowiej się zaciskają. Moja krew gęstniała w galaretowatą breję, która powoli zatrzymywała funkcję nerek. Coś złego działo się ze skórą wokół mojego ucha. Lekarze mieli dużo teorii. Początkowo twierdzili, że to zawał, że naczynie krwionośne zostało zablokowane przez skrzep, potem, że to zablokowana tętnica, swężenie naczyń, może kompresja mechaniczna. Ale potem obszar na zewnętrznej skorupie mojego ucha zaczął wskazywać na szybkie oznaki martwicy. Oznaczało to, że moje ucho musiało zostać usunięte, zanim pojawi się gangrena. I trzeba było zrobić to natychmiast, zanim uszkodzona i obumierająca tkanka rozprzestrzeni się dalej w mojej czaszce. Zostałem poddany radykalnej mastoidektomii. Usunięto moje komórki wyrostka sutkowatego, błonę bębenkową, większość struktury ucha środkowego i kanał słuchowy. To dało im pierwsze, prawdziwe spojrzenie na to, jak wyglądał owad.
Przypominał śluzicę, wliczając w to wystającą paszczę z trzema rzędami wyszczerbionych zębów na dwóch kościanych płytkach. Z gardła owad wydalał śluzowatą, przypominającą ropę substancję. Ta umożliwiała mu łatwiejsze poruszanie się i przeciskanie przez mój przewód słuchowy. Ropa działała też paraliżująco, więc nie czułem, kiedy owad przeżuwał mi bębenek ucha i potem się przez niego czołgał. Owad zadomowił się w mojej jamie bębenkowej, gdzie zjadł moje kosteczki słuchowe. Niestety mechaniczne usunięcie owada nie powstrzymywały dalszej dewastacji mojego ciała. Okazało się, że z paszczy robala wydostawały się maleńkie macki podobne do języków, rozpraszające po moim organizmie. Lekarze nie wiedzieli tego wcześniej. Wydawało się, że istota ma pewne specyficzne właściwości, podobne do mięsożernych mięczaków, a dokładniej ośmiornicy. Miała to być jakaś rzadka mutacja, która spowodowała, że te macki miały własny system nerwowy, zupełnie jakby były autonomicznym organizmem. Stale się rozmnażały w jamie robaka, szukały i żerowały. Podobnie jak u ośmiornicy, macki żyły i działały niezależnie od siebie, ale wydawało się, że mają wspólny mózg. Po otrzymaniu informacji od jednej, następne zmieniały swoje aktywności. Wszystko to miało sens, dlatego tak ciężko było je zlokalizować. Ośmiornice też są mistrzami kamuflażu. Czymkolwiek był ten robak, ta istota wyewoluowała w nieznany nikomu sposób, a lekarze nie mogli mi bezpośrednio pomóc. Nowy specjalista mówił o inteligencji tego robaka. Nie mogłem zrozumieć, jak coś tak małego może być inteligentne. Ale wtedy ekspert powiedział coś, co mnie zamurowało. Pytaniem nie jest to, czy ten robak jest inteligentny, za to jak bardzo jest inteligentny. W końcu spójrzcie, co mi zrobił. Ja, człowiek, o wiele większy, posiadający ogromne zdolności ekspansywne, daleko wykraczające poza to, co ta istota mogła osiągnąć. A jednak to ja leżałem na stole operacyjnym, zaatakowany przez to szaleństwo. Onkolog zalecił podjęcie próby leczenia, analogicznie jak nowotworu. Spustoszenie mnożyło się i wymykało spod kontroli, ale tylko w określonych regionach ciała. W moim pogarszającym się stanie rodzice zgadzali się na wszystkie potrzebne zabiegi i operacje.
Przeprowadzono zaawansowaną radioterapię, kraniotomię i endoskopię. Wszystko jedno po drugim. Istota wyciągnęła łapska w kierunku mojego mózgu i wplotła się w płat ciemieniowy. Lekarze powiedzieli, że wygląda to niczym kraken owijający się wokół starego, drewnianego statku. To coś zamieszkało w moim mózgu, a lekarze próbowali zrobić wszystko, aby mi pomóc. Ale macki się rozprzestrzeniały. Usunięto mi oko, nos i fragment szczęki. Później poddano to rekonstrukcji. Wykonano mi operację tchawicy i na szczęście moje gardło i szyja nie były aż tak zdewastowane. Torakotomia wykazała, że macki zaczynały rozprzestrzeniać się na moje serce i płuca, ale tylko w minimalnym stopniu. W tym akurat przypadku chirurdzy dali radę skutecznie je usunąć. Straciłem też ramię. Czasem i do dziś czuję fantomowe mrowienie, które towarzyszyło mi pierwszego dnia bycia zaatakowanym przez tego intrusa. W następnych tygodniach miałem przeprowadzanych tuziny operacji. Ale na szczęście wszystkie kolejne były już tylko kosmetyczne. Gdyby nie one, nawet nie przypominałbym człowieka. Słyszałem, że motel został poddany kwarantannie, ale w środku niczego nie znaleziono. Kilkaset metrów za motelem znajdowała się kamienista plaża. Na niej znaleziono ciało ogromnego, martwego wieloryba, który został rozerwany na strzępy przez wszelkiej maści stworzenia głębinowe. C D C zostało wezwane do zbadania sprawy. Jednak od tamtej chwili nie było na ten temat żadnej nowej wzmianki. W każdym razie żyję i każdego dnia śpię z zatyczkami do uszu.